Prawo Marcina skomentował cały temat odnośnie energetyków.
Od dzisiaj nie kupisz już energetyka.
Hashtag autoreklama.
Jeżeli myślisz, że ograniczenia dotkną tylko osób poniżej 18, to tym bardziej musisz obejrzeć mój film. Dowiesz się z niego m.in. jak ominąć nowe przepisy, bo tak.
O! O! <laughs> Zajebisty początek. Dowiesz się między innymi z niego, jak ominąć przepisy. Fajne.
Nowe przepisy namieszają nie tylko w życiu niejednego nastolatka, ale też sprzedawcy. Kojarzycie pewnie ten.
Kurwa, ma taki dobry mikrofon i takie jebane echo w tym pokoju, że to głowa mała. Naprawdę, no coś niech wstawi, że niby to nie było puste pomieszczenie. Nawet ja tutaj dookoła kupiłem materace takie na Allegro, tam nie wiem, po 80 zł, takie 2 na 140 i poustawiałem, tutaj mam materace na ścianie, z tyłu panele akustyczne, no da się to zrobić. I tutaj jeszcze są panele akustyczne też, i tam w sumie też. I tam jeszcze jest jeden materac. <laughs> Także ściany są poustawiane tym, są poustawiane materacami z gąbki. No ale jest lepiej, no lepiej niż w tym pokoju było, więc po co mu mikrofon, nie wiem, za 2000, jak ostatecznie nagrywa w pokoju, w którym jest takie echo? No po co? Pokaż? No nie mam jak wam pokazać. Chciałem zdjęcie zrobić czy coś. <laughs> Pomachajcie. <laughs> Sexy mama. Tarararararararara. O. Normalnie poustawiane są. Ale żółte materace, no kurwa, to już ze 2 lata stoją, to co mają być? <laughs> Jak sala gimnastyczna? No, sportowy świrek, wiadomo. Ważne, że działa, dobra?
Ci, którzy interesują się składami różnych produktów, zapytają też o taurynę. Sytuacja tutaj będzie taka sama jak w przypadku kawy. Tauryna naturalnie występuje na przykład w mleku. I mleko oczywiście nadal będzie można pić. Przepisy zakazują spożywania takich napojów przed 18 tylko w przypadku, jeżeli jest to dodatek kofeiny.
No dobra, ale to jak na przykład jest, jeżeli chodzi o GBS-a, który ma zwiększoną zawartość kofeiny, więc jak to wtedy jest? No bo to jest niby kawa, ale to jest też chyba z dodatkiem kofeiny. Do więzienia? <laughs> Nie, no chyba nie. Ale ciekawe w sumie, jak GBS jest traktowany w związku z tym. No jest kawą, no jest, ale o zwiększonej zawartości kofeiny. Kurwa, no mocny, no GBS ma w chuj tego. Teraz patrzę, bo oni mają kilka serii i po prostu patrzyłem. Tylko poczekajcie, a czy to nie jest tak przypadkiem, że w GBS-ie też jest dodatek kofeiny? Oprócz, że macie kawę i w tych najmocniejszych to też nie jest tak, że oni dodają do tego jeszcze kofeinę jako, no nie tylko taką naturalnie występującą? No właśnie i teraz w związku z tym, bo jest ta seria na przykład, teraz patrzyłem, czekajcie, zaraz wam pokażę. Jest God of Angels, nie? I teraz jak tutaj macie skład, tutaj jest chyba na końcu, no że tu są różne kawy, aromat i kofeina tu jest chyba dopisane jako składnik. Tak mi się wydaje. A, nie widzicie, kurwa. O, tu K, F jest, to chyba jako kofeina. No i kofeina tu jest. To jest dodatek też taki, żeby była mocniejsza. No i teraz pytanie, dlatego zadaję pytanie, jak taki GBS jest traktowany, bo z jednej strony macie naturalnie występującą kofeinę w kawie, ale z drugiej strony też ją uzupełniacie jakąś syntetyczną. I teraz czy to się łapie pod tę ustawę, czy nie?
No więc Tigera już możecie kupić. Jest tak dlatego, że nie ma w nim tauryny, a kofeina nie przekracza tych 150 mg. Tak właściwie to w przypadku Tigera chyba w ogóle jej nie ma.
No nie, no to yerba na przykład ten dozwolona normalnie. Także z yerbą chyba nie ma tematu, bo jest naturalnie tam występuje. Kto w 2024 pije energetyki, jak jest m***on? <laughs> Nie wiem, normalni ludzie?
I właśnie, dokument, który stwierdza wiek, a nie dokument tożsamości, bo te pojęcia nie są tożsame.
No dobra, no to co tam, no że można jakieś różne co, legitymacje można pokazać, albo coś. Revo się martwi, bo jeszcze osiemnastki nie ma. Mam, ale martwię się, że mogą mnie sprawdzać i tak.
Jeżeli ktoś uważa, że posługujemy się podrobionym przez nas dokumentem, no to jest to przestępstwo. I wtedy niech sprzedawca dzwoni po policję. Ciekawe, jaką minę mieliby policjanci, gdyby sprzedawczyni powiedziała, że legitymację jest łatwo podrobić i dlatego uważa, że jest ona podrobiona. Ciekawe, kto wtedy dostałby mandat.
Kurwa, jakie on robi tendencyjne te filmy, w sensie jak on opowiada o tych rzeczach, to to jest takie, że jak jesteście w takim nastoletnim wieku, to mówicie, o, no tak mi mów, u, ale fajne, kurwa, ale wychujam sklepikarkę, ja pierdolę, ale lifehacka kolegom sprzedam, ale w szkółce będę znany. Dosłownie, takie, wiecie o co mi chodzi, taki klimat, no to niech zadzwoni po psy, no niech zadzwoni, no zobaczymy kto ma rację, no ale by mieli minę. <laughs> Kurwa.
Jest 30 grudnia. Te zmiany wchodzą za 2 dni. Teoretycznie mogliby już teraz ustawić automat dla wygody, no i sprawdzać ten wiek. A oni nie. Teraz jeszcze energetyki sprzedają wszystkim, niezależnie od wieku, czyli... O, patrzcie. Nie ma weryfikacji, a prawdopodobnie...
Oj, czuję, że powstanie czarny rynek energetyków i będzie rozprowadzane po szkołach wszystko.
Więc teleport...
<laughs> Do mnie już jadą dwie palety w tym celu. I co, będziesz pod szkołą stał i dealował energetykami? Nieźle.
Sprawdzamy.
Nie możesz mówić, że.
O, czy moja twarz jest pełnoletnia? Nie tylko... O, i mam 18 lat. Nie tylko świetnie wyglądam, ale mam i 18 lat. To mi powiedziała przynajmniej żabka.
Czy ktoś przetestował tę tabletę na jakimś kidosku? No właśnie, ja widziałem ciągle tylko testy dorosłych ludzi, znaczy w sensie takich, którzy powinni przejść i że właśnie u nich to działało, ale właśnie co jakby jakiś dzieciak przyszedł i czy to by zadziałało?
No i jak traktowana przez sądy będzie żabka nano? Czy łamie ona przepisy? Czy jest to całkowicie zgodne?
Ale też pytanie chyba powiedziałeś, czy to jest też tak, że w związku z tym, że jak przejdzie to przez ten automat, to już przy kasie sprzedawca nie ma obowiązku tego sprawdzać? To ciekawe, jak to funkcjonuje wtedy. No bo co, jakby, gdzie jakby konsekwencje potem? Tam nie ma kasy? Co ty gadasz? W tych żabce nano nie masz kasy? Nigdy w życiu nie byłem w takiej żabce. Wychodzisz i ściąga ci z karty. Chodziłem na siłownię bez obsługi, to było tak na odcisk palca, to pamiętam, ale w żabce nano to nie byłem. Nano żabka. Dużo tego jest? Bo ja nie widziałem w ogóle w okolicy. Ciekawe jak to jest z odpowiedzialnością. No to tym bardziej, to co? Jak na przykład ktoś, nie wiem, automat stwierdzi, że to był, nie wiem, dorosły, tak? Ale gość wyjdzie sobie i, nie wiem, miał tam 16 lat i policja go capnie pod taką nanożabką, to co wtedy? To cała firma płaci karę? <laughs> Automat płaci karę, no powodzenia.
A prawa ucznia w zakresie kupowania energetyków znacząco zostaną ograniczone. Bo co oczywiste, niepełnoletni uczeń nigdzie takiego energetyka nie będzie mógł kupić. No ale pełnoletni uczeń czy nauczyciel
Dobra, ale wy w ogóle na przykład pijecie te energetyki tak z ciekawości, to jest tak popularne? Bo ja na przykład energetyków jakoś tak, nie wiem, no nie piję w sumie.
Nie, nie mam jakiejś takiej zajawki na to. Zawsze jakoś tak kawę piłem, yerbę. Kurwa, ale jakoś tak na energetyków to nie wiem, chyba na imprezach najczęściej, a tak to nie piłem. Jednego na miesiąc. No właśnie, bo to często jest przedstawiane tak, że jak ktoś pije energetyka, to że to już jest takie, wiecie, że napitala to non stop, że to wiecie, cały czas doi te energetyki, jest uzależniony. Ostatnio też jakąś historię, a właśnie, pokażę wam. <laughs> Ja pierdolę, właśnie, zapomniałem o tym. Ej, mi się przypomniało, muszę coś wam pokazać. Smutna historia, muszę wam to pokazać, to akurat tematycznie się nawet zgadza. Siedzę sobie na TikToku, nie? No i nagle jakaś historia, jak prawie życie oraz jak z tego wyszłam. Wrzesień 2019. Zaczęłam pić Red Bulle jako normalna dziewczyna. Były pyszne i dawały zastrzyk energii. Rodzina ostrzegała mnie, abym tego nie piła, bo bali się jego zawartości, ale nie posłuchałam, mimo że powinnam była. Potem stopniowo było coraz gorzej. Kiedyś chowałam puszki i piłam je podczas wykładów. Wiem, że to szaleństwo, ale byłam uzależniona. Piłam 6 puszek, a jak wracałam, zostały mi jeszcze 2. Mama nie pozwalała mi już przynosić Red Bullów do domu, więc kupowałam i wypijałam je na studiach i potem jakby nic wracałam do domu. Teraz żałuję tego wszystkiego. Po 7 miesiącach któregoś dnia byłam podczas kolokwium, nagle straciłam przytomność i upadłam na podłogę. Zabrano mnie karetką do szpitala. Lekarze interweniowali, operowali mnie. Byłam w szoku, kiedy się o tym dowiedziałam, bo nie czułam nic. Obudziłam się z mamą i tatą obok szpitalnego łóżka. Zaczęli mnie niekontrolowanie całować i opowiadali, co się stało. Miałam arytmię serca i udar niedokrwienny mózgu, a lekarz powiedział moim rodzicom, że zrobili wszystko, co mogli i nic więcej nie mogą z tym zrobić. W rzeczywistości powiedziano im, że mam 40% szans na przeżycie. Dzięki Bogu zostałam uratowana i chcę, żeby ludzie byli świadomi tego, ponieważ waszym dzieciom mogą stać się następną ofiarą. Dlatego razem z moją rodziną przez ostatnie 4 lata spędziliśmy na edukowaniu ludzi i wprowadziliśmy na rynek Pure Shila i Diha, naturalną himalajską substancję, która ma na celu pomóc rzucić szkodliwe napoje energetyczne. <laughs> Nie mogę z tego. Tak scrollowałem, mówię, co za historia. Upewnij się, że rozpowszechniasz te informacje, ponieważ twoje słowa mogą uratować komuś życie. Ja się wkręciłem w tę opowieść, tak mówię, co jest kurwa? A na koniec reklamka. <laughs> 40% szans na przeżycie było. Wspaniała historia. Wzruszyłem się.
Ale też ze szkolnych sklepików. Czy w ogóle teraz one znajdowały się w sklepikach? Bo pamiętam, że jak ja chodziłem do szkoły, to jeszcze były. Ale potem miała być rzekomo zdrowa żywność. Dajcie znać zresztą w komentarzu.
No ja... Za moich czasów nie było energii, znaczy nie pamiętam, żeby w sklepiku szkolnym miał energetyka. Nie pamiętam, była kola, jakieś napoje słodzone, ale energetyków akurat nie pamiętam, żeby były. Więc to chyba nie było takie popularne. Nie zmienia to faktu, że zaraz obok szkoły był taki sklep, w sensie sklep, no taki normalny sklepik lokalny i jak ktoś chciał, to sobie mógł tam iść i kupić, ale w sklepiku szkolnym nie pamiętam, żeby były energetyki. Chyba nie pamiętam tego. Za twoich czasów to kola jeszcze z No była, no dokładnie tak. U nas była normalnie w automacie. Ciekawe. No, to taki ciekawostka o energetykach. Jak widać, jest źle, będzie jeszcze gorzej. Będą teraz kombinacje himalajsko-alpejskie, jak mogliście przed chwilą usłyszeć, żeby to jakoś wszystko poobchodzić. Ja może spróbuję sobie jakichś tych lżejszych energetyków właśnie z tą mniejszą, bo ogólnie jak ten, to widziałem, że zawsze tam wszyscy ścigali, ile tej kofeiny jest i tam różnych dodatków. Może sobie spróbuję jakiegoś lżejszego i zobaczę, jak się będę czuł po tym. Nie wiem, też jakoś tak smak energetyka to mi się tylko z Red Bullem kojarzy. Może są jakieś inne, nie wiem, lepsze coś.